Panie Filipie, dzisiaj ta miła taka uroczystość przekazania sprzętu dla osób niepełnosprawnych, indywidualnym stowarzyszeniom, tak mi pokazała, że jakby coś się zmieniało w działaniach urzędu na rzecz osób niepełnosprawnych, bo tak pamiętam, tamte cztery lata były takie dość ubogie, prawda, w te działania. Dzisiaj coś takiego większego się zadziało. Gdzie pan upatruje jakiś taki powód tego, jakiejś zmiany, czy, czy większa aktywność tych osób i może większe żądania w stosunku do was, czy wasza inicjatywa? Mógłby pan mi odpowiedzieć na pytanie?
Jasne. Ja mam nadzieję, że dostrzegalna będzie ta zmiana w podejściu miasta. W ostatnich czterech latach faktycznie dość tak cicho było o potrzebach osób niepełnosprawnych, choć trzeba sprawiedliwie dodać, że radni zabiegali systematycznie o zwiększenie finansowania i z poziomu pięć tysięcy złotych to finansowanie wzrosło finalnie do trzydziestu pięciu tysięcy złotych rocznie. Natomiast cóż można powiedzieć, jest to kropla w morzu potrzeb. Zawsze wszyscy zauważają, panie redaktorze, potrzeby klubów sportowych, potrzeby organizacji, które potrafią głośno się promować, natomiast organizacje, które działają gdzieś tam z niepełnosprawnymi, może nieco ciszej, ale również intensywnie realizując istotne potrzeby, które są w mieście, były pomijane. Dlatego teraz powiem szczerze, że podejście jest nieco inne. Chcemy, żeby to było zauważalne. Dzisiaj przekazaliśmy, stworzyliśmy bazę sprzętu dla osób niepełnosprawnych. To, to naprawdę jest wielkie ułatwienie, bo osoby, które będą potrzebowały nawet tymczasowo kuli, czy wózka, czy chodzika, będą mogły po prostu za darmo to wypożyczyć. To jest coś, czego w mieście do tej pory nie było. Likwidujemy do końca roku sto procent barier na przejściach dla pieszych na miejskich ulicach. Nie będzie już tych progów, które utrudniały życie nie tylko niepełnosprawnym, a to naprawdę jest bardzo trudny problem. Ja mam w rodzinie osobę niepełnosprawną i wiem, jakie to jest trudne na co dzień, jak na przykład jest y, krawężnik przy przejściu dla pieszych i nagle pojawia się coś, czego zdrowa osoba może w ogóle nie zauważać. Dla nas to podnieść nogę, dla osoby na przykład na wózku, to jest coś, co powoduje, że czasem trzeba nadłożyć drogi, czasem nie można komfortowo i bezpiecznie gdzieś dotrzeć, czasem pojawia się bardzo duży stres i zagrożenie, bo wjeżdżamy na przejście i nagle okazuje się, że nie, nie możemy z niego zjechać. To w ogóle podstawowe rzeczy, o których pamiętać musimy i miasto musi być wrażliwe na potrzeby osób niepełnosprawnych, stąd te pięć punktów, które zaprezentowaliśmy, stąd e, zwiększenie finansowania organizacji pozarządowych, bo też w tym swoim podejściu chcemy zauważyć, że to te organizacje wiedzą najlepiej, jakie są e, potrzeby osób niepełnosprawnych. Urzędnicy oczywiście muszą badać sytuację, diagnozować, e, zyskiwać tę wiedzę, natomiast nikt nie wie lepiej niż same osoby niepełnosprawne, które w tych stowarzyszeniach e, działają, więc to z ich pomocą będzie się odbywać ta zmiana. No ja przyznam szczerze, że to jest tak, że trochę oczy nam na to Otworzyła nasza niestety już świętej pamięci koleżanka Ela Zarzecka, z którą pracowaliśmy bardzo mocno nad tymi tematami na etapie kampanii wyborczej. Wtedy przepracowaliśmy bardzo wiele tych problemów, rozmawialiśmy o tym intensywnie i to były często długie wieczory dyskusji, jak coś zmienić i co można zrobić przy ograniczonych środkach, żeby był efekt. No i teraz prezentujemy to, co nam z tych rozmów wyszło. Tak naprawdę e, robimy to, co przy tych ograniczonych środkach daje dość istotny i zauważalny efekt, czyli baza sprzętu, czyli likwidacja barier na wszystkich przejściach na miejskich ulicach, żeby już nie było mowy o tym, że tam jest złe przejście, a tam jest dobre, tylko że wszystkie były dobre, po prostu. Tak musi być w mieście. Do tego też zresztą będziemy zachęcali tutaj zaprzyjaźniony samorząd powiatowy, żeby to samo się odbyło na powiatowych drogach. No i e, zwiększenie finansowania, lokal dla organizacji pozarządowych, osób niepełnosprawnych, żeby był ten punkt, w którym można się spotkać, w którym można przechować dokumenty, punkt, w którym chociażby można zrobić bez problemu spotkanie, tak? Czy walne, czy wybrać władzę, czy cokolwiek innego. No i mieszkania chronione i mieszkania wspomagane. To jest taka rzecz, o których, o której nie każdy wie. To są takie mieszkania, które są niejako pod opieką specjalistów, natomiast osoby niepełnosprawne, najczęściej jest to rodzaj niepełnosprawności ruchowej, e, mogą tam mieszkać, żyć samodzielnie pod opieką wykwalifikowanych osób, ale większość dnia, większość czasu te osoby spędzają samodzielnie. Samodzielnie na przykład robią sobie zakupy, przygotowują jedzenie. Jest to takie swego rodzaju wdrażanie osób do samodzielności. Fantastyczna sprawa.
Czyli to dzisiejsze wydarzenie przyjmujemy jako taki punkt zwrotny w działaniach, konkretnych działań y, Urzędu Miasta y, w kierunku osób niepełnosprawnych. I niech to będzie taki dobry początek, prawda?
Ja mam nadzieję, że tak jest.
Zauważalny.
Ja mam nadzieję, że tak jest. Traktujemy to jako taki punkt startowy, moment, w którym zaczynamy i tak jak powiedział pan burmistrz, to pierwsze pięć kroków, część z nich już jest y, wykonana, zaraz będzie wykonana, bo ta likwidacja barier to do końca tego roku, więc e, to te pierwsze kroki.
Mhm.
Mam nadzieję, że to będzie tendencja normalna, która już w mieście zostanie, niezależnie od tego, jakie będą władze za lat dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia, to żeby te potrzeby osób niepełnosprawnych, których cały czas jest sporo w Augustowie, były zauważalne, żeby nie były wykluczone, tylko żeby mogły po prostu normalnie funkcjonować w naszej wspólnej przestrzeni.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.